No witaj. Przyszła i się przytuliła. Nie żona. Przytulia.
Czepna.
Czepna.
<laughs> Bo jest jeszcze drugi rodzaj, właściwa.
Jeszcze się nie rozpędziliśmy, ona wchodzi w szczegóły. Dzień dobry, ja mam na imię Marek, to jest moja żona Renata.
I witamy Was w tym pięknym krajobrazie.
Kra Krajo. Witamy was po prostu w plenerze. Ale nie wiem, czy zauważyliście ten, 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 ten panieński gest.
W plenerze Was witamy.
<laughs> Witamy was.
Tak, no jest tutaj przecudownie, nie wiem, czy słyszycie ten śpiew ptaków, gdzieś tam w tle żurawie. No jest przepięknie, ale my dzisiaj nie o, nie o żurawiach, tylko o y, zielu, y, o przytuli czepnej. Y, przytulia czepna, słuchajcie, y,
Przyczepiła się do mnie jak moja żona w dziewięćdziesiątym piątym. O, patrz.
y, Galium aparine.
O kurczę, zrobiłaś wrażenie na mnie.
Y, łacińska nazwa, y, inaczej, słuchajcie, czepiadło, y, kochanka, y,
Mm. Jedyna kochanka, którą mogę mieć w domu.
y, ziele, słuchajcie, teraz jest bardzo młodziutkie, bo ono tak naprawdę rośnie takie wysokie, y, to, a to tak będzie, słuchajcie, czerwiec, lipiec. Te, będą, będzie się czepiać, jak pójdziecie na wycieczkę.
Ja wiecie, szli przez las, będą się was czepiać.
I to jest przytulia czepna. Jest jeszcze przytulia właściwa, one działanie mają podobne i bardzo też niedocenione ziółko, tak? Niedocenione zielsko. Rolnicy bardzo przytuli nie lubią, bo ona się, działkowcy też, bardzo tam rośnie, taka jest, szybko się
Działkowcy też. No sama się po ogrodzie rozchodzi, no.
rozchodzi. I tutaj taką ciekawostką jest tak, że rolnicy szczególnie nie lubią jej na łąkach, bo jeżeli krowa się naje przytuli, to co? Daje kwaśne mleko. Dlatego, <laughs> dlatego jej rolnicy nie lubią.
A ja myślałem, że kwaśne mleko pochodzi wtedy, jak kobieta, która ma miesiączkę, to doi. To, to już, to już od, od tego.
Nie.
Już to się nie zgadza.
Dobra.
Mhm.
No i tak jak tutaj Marek pokazał, ziele się czepia, bo ono, słuchajcie, ja tutaj zrobimy za chwilę zbliżenie, żebyście widzieli, jak ta roślinka tak z bliska wygląda, żebyście ją mogli potem na łące w lesie poznać.
Voila.
Ma ona taki czworokątną łodyżkę.
Ale poczekaj zanim. W ogóle nie tylko w lesie. Ona naprawdę rośnie w Polsce wszędzie. Gdziekolwiek nie pójdziecie, możecie spotkać przytuli.
Tak.
Przy domach, na skwerach, w lasach, nie w lasach, na łąkach. Jest po prostu wszędzie pełno przytuli.
Jest wszędzie. I teraz właśnie jeszcze my mamy dzisiaj maj, początek maja, ona jest jeszcze taka młodziutka, taka fajna, soczysta, nie kwitnie i właśnie taką zbieramy, taka jest najlepsza. Potem będzie kwitła na tak na biało-zielono i te jej kwiatki to są takie kuleczki, takie białe kuleczki. No i tak jak Marek tutaj zrobił, ona się czepia, tak? Tutaj są takie specjalnie na tych Takie haczyki dziewczyny, no nie będziemy tutaj już filozofować, które się, które się po prostu o, tak czepiają ubrań, psów, tak, zwierząt, które obok tej przytuli przechodzą.
O, tak. Ona się czepia jak matematyczka mojej córki w liceum, kiedy czepiała się do każdej cyfry, którą napisała nie tak, jak ona sobie tego życzyła.
E, tak, przytulia czepna, słuchajcie, e, dobrze, mam nadzieję, że ta matematyczka tego oglądać nie będzie, e, a jak będzie, to może jakiś morał z tego wyciągnie.
To źle powiedziałem bardzo. No. Mhm.
E, słuchajcie, e, przytulia, e, zbieramy ją teraz w maju, ja tak przynajmniej robię, zbieram, tutaj ją wiążę, e, wieszam, słuchajcie, w przewiewnym miejscu, najczęściej razem z pokrzywą, którą też w tym samym okresie zbieram i suszę.
No. Bo pokrzywa jest, słuchajcie, tuż obok. O!
Yy, tak, tuż obok rośnie tutaj akurat ta przy, yy, gdzieś tam razem, słuchajcie.
One bardzo często rosną razem, niestety.
Yy, I też, yy, też rosną razem w tym okresie i są to oba, i pokrzywa, yy, i przytulia, są to takie zioła yy, oczyszczające nasz organizm właśnie po zimie. Teraz w tym okresie wiosennym, tak, po tej ciężkiej yy, zimie yy, fajnie ten nasz, yy, słuchajcie, organizm oczyszczają. Yy, No, słychać żurawie.
Słyszeliście? Przed chwilą przeleciałem.
Yy, ma mnóstwo yy, cennych tutaj yy, składników, które już tutaj nie będziemy się wymądrzać, nie będziemy tutaj opisywać.
No dobra, może wypiszemy tam pod spodem, żeby was nie zanudzić.
Yy, wypiszemy pod spodem. Yy, I teraz tak, głównie, głównie yy, yy, jakie ma właściwości? Tak jak Wam mówiłam, oczyszczające krew. Oczyszczające krew, moczopędne. Yy, super działa na układ limfatyczny. Co jeszcze? Na układ pokarmowy, przy wrzodach żołądka, przy niestrawnościach. Też bardzo, bardzo fajna.
No i, no i coś, co was może interesować, pomaga uporać się z tym cellulitem. Cellulitem.
E, tak, i dlatego te wszystkie właściwości te też są pomocne. Teraz właśnie jest okres wiosenny, gdzie kobietki się najczęściej ym, oczyszczają, odchudzają y, i właśnie warto y, taką herbatkę z przytuli popijać.
Żeby było śmiesznie, akurat nagrywamy w dzień, który to jest ten Światowy Dzień Bez Diety. Takie mamy nietypowe święto dzisiaj, a my tu mówimy o odchudzaniu się. Mam wrażenie, że kobiety odchudzają się cały rok, a to jest zioło wzmacniające też.
Odchudzaniu. Ale y, też wzmacniające, ale najcenniejsze, najcenniejsze, co tutaj może być, to jest zioło przeciwzakrzepowe. Leczy, jest to udowodnione naukowo, leczy zakrzepicę. Wiadomo, nie po jednej, po dwóch filiżankach, kuracja musi być dłuższa. Jest świetna na zakrzepicę, tak? Czyli przy miażdżycy, przy żylakach, przy pajączkach na nogach, przy hemoroidach, tak? Mega, mega ziółko. My Was zachęcamy do tego, żebyście poszli na łąkę i zebrali, ale przytulię też można spotkać w kapsułkach, Tak, w tabletkach, yy, suszoną, tak, ale my, my po prostu jak, jak tylko możemy, jesteśmy gdzieś na łące, zbieramy i potem pijemy.
A o schorzeniach skórnych powiedziałaś?
Yy, tak, bo też można zewnętrznie ją stosować. Yy, na wrzody czy raki możecie zrobić z tego maść, tak jak robicie maść.
Na wrzody, czyraki. Likwiduje łupież również.
Tak, tak jak robicie maść z żywokostu, tak samo robicie maść, yy, dodając przytulię do tego smalcu, nie wiem, masła shea, yy, czy co tam, z czym tą maść robicie.
Tak, bo zakładamy, że wszyscy robicie takie maści. No.
No, ale to, to, to już byśmy musieli osobny odcinek, ale też zewnętrznie, tak? Do przemywania y, jak najbardziej takich trudno gojących się ran. Tak ona zresztą była kiedyś y, używana. I teraz tak, do czego ja Was zachęcam? Ja Was zachęcam do tego, żebyście zebrali sobie chociaż garść tego ziela i tak po prostu wypili, włożyli do dzbanka, na przykład razem z pokrzywą i sobie popijali raz, dwa razy dziennie. Bardzo, bardzo fajnie to działa. Drugi sposób to właśnie wysuszyć i potem sobie włożyć w szklany słoik, popijać zimą. A jeszcze jest jeden fajny sposób. Przytulię yy, zrywamy, yy, kroimy na takie małe kawałki, można nożem aż tak posiekać, aż będzie taki widoczny sok. Zalewamy to zimną wodą w jakimś dzbanie i słuchajcie, na drugi dzień ta przytulia odda do tej wody wszystkie soki. To jest taki tonik, taki napór, który bardzo fajnie odświeża, oczyszcza też organizm i teraz w tym okresie takim yy, po, początku wiosny jest bardzo wskazany.
No. Hmm?
Także ja bym chciała, żebyście zapamiętali, tak, żebyś zapamiętała, że to jest yy, super, yy, pro, yy, super zioło oczyszczające, detoksykujące, tak? Oczyszcza układ limfatyczny, układ krwionośny, zakrzepica, żylaki, yy, dna moczanowa, o tym też zapomniałam, tak? Yy, także szukajcie, yy, szukajcie na łąkach, polach, lasach, yy, bo warto.
Tak, że ja za zacząłem już proces suszenia e, przytuli. E, was zachęcamy do tego samego. Żegnamy was czule. Subskrybujcie kanał, dajcie tam lajki, komentarze i lecimy po prostu na...
Napiszcie, czy po, po, podobają Wam się te odcinki w plenerze.
Tak. I czy wam się podoba dysproporcja, która jest między nami? Bo jak siedzimy, to tego nie widać. No. Trzymajcie się zdrowo i do następnego. Pa!
Pa!